Panie pośle, naprawdę, no!
Takie, gdzie dziewczynki i chłopcy z PSL-u to robią.
Pana przepraszam, bardzo proszę, żeby pan teraz zamilkł i pan senator.
Proszę pana, powiem panu tak.
Nie, panie pośle, naprawdę, no!
Takie szczeniackie.
Nie można w ten sposób.
Ja, dla pana.
Można cieszyć się, szanowni państwo, bardzo dobrym zdrowiem i spędzić całe dorosłe życie w więzieniu. I do tego doprowadzimy, jeżeli nie będziemy dbać o wychowanie religijne.
Proszę porównać. Starosta, czy wójt, czy burmistrz ma kierowcę, ma samochód, ma sekretarki, a my dostajemy 25 tysięcy, 25 tysięcy na prowadzenie dwóch albo trzech biur i zapłacę im i co mi zostanie?
Zaczynamy od posłanki która kolejny raz udowodniła, że pisowska polityka to nic innego niż mieszanka religijnego fanatyzmu i braku logiki.
Kurowskiej.
Według niej, jeżeli dziecko nie chodzi na lekcję religii, to skończy w więzieniu. Absurd? Tak. Czy groźne? Jeszcze bardziej, bowiem takie słowa nie tylko obrażają zdrowy rozsądek, ale co gorsze mają zastraszyć całe społeczeństwo. Również dzisiaj wraca poseł Telus, który postanowił opowiedzieć o swoim piekielnie ciężkim życiu. Według niego 25 tysięcy złotych miesięcznie to za mało, bo poseł powinien mieć jeszcze limuzynę i kierowcę, szczególnie jeżeli należy do PiS. Ta wypowiedź pokazuje jak w pigułce, czym tak naprawdę jest PiS. Pazernością, oderwaniem od rzeczywistości i zwykłą pogardą wobec zwykłych ludzi, którzy często nie muszą żyć, a bardziej egzystować za ułamek, ale tej kwoty miesięcznie. No i na koniec poseł Kaleta wyrzucony na pysk ze studia Radia Tok FM za chamstwo i agresję słowną. To nie był przypadek, to styl całej partii PiS, która od dawna nie prowadzi dyskusji. Oni krzyczą, zagłuszają i podle obrażają, ale kiedy trafią na kogoś, kto nie da się zastraszyć, ewidentnie wpadają w szał. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa serdecznie w sobotę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Zanim jednak zaczniemy, oczywiście jak każdego dnia Państwu przypominam, że nasze materiały powstają głównie dlatego, że możemy liczyć na Państwa wsparcie, chociażby poprzez robienie zakupów w naszym sklepie antyprawak.pl, gdzie kupując koszulki czy kubki również z antyprawackim i antypisowskim przekazem, bezpośrednio pomagacie nam Państwo finansować, ale głównie inwestować w rozwój kanału i naszego portalu informacyjnego, portalu checkpress.pl. Nie zapomnijcie również kliknąć subskrybuj nasz drugi kanał, kanał Polskie Dziadostwo. Tam również rozmawiamy i bardziej rozprawiamy się z absurdami sceny politycznej, ale też takim zwykłym dziadostwem, jakiego doświadczamy na co dzień. Zachęcam, by i tu kliknąć łapkę w górę. Oczywiście proszę, by nie zapomnieć o napisaniu komentarza. My tymczasem przyjrzyjmy się naszej pierwszej gwieździe dzisiejszego patologicznego prawackiego kabaretu.
Posłanka, jak nie trudno się domyślić, znana z tego, że każdą swoją wypowiedzią potwierdza, iż w PiSie logika nie jest obowiązkowym przedmiotem.
Kurowska.
Tym razem Wojciechowska stwierdziła, że można być zdrowym, można nawet cieszyć się życiem, ale jeżeli ktoś nie chodzi na lekcje religii w szkole, to skończy w kryminale. Dokładnie mówiła o więzieniu. Tak, to nie żart, to autentyczny cytat z człowieka, który bierze pieniądze i pensje z naszych podatków.
Można cieszyć się, szanowni państwo, bardzo dobrym zdrowiem i spędzić całe dorosłe życie w więzieniu. I do tego doprowadzimy, jeżeli nie będziemy dbać o wychowanie religijne lub etyczne naszych młodych obywateli.
Przypomnijmy, że to ta sama posłanka, która wcześniej głosiła, cytuję, że seks przedmałżeński to prosta droga do rozpadu narodu, a tabletka antykoncepcyjna to znów, cytuję, bomba demograficzna wymierzona w Polskę. No, w PiSie to standard, nie mają żadnych sensownych rozwiązań gospodarczych, więc wymyślają bajki o karach boskich. Po pierwsze, więzienia w Polsce są przepełnione, pani Wojciechowska, ale nie uczniami z lekcji etyki, tylko, no cóż, często działaczami PiS, którzy zapomnieli, że kradzież to jednak grzech, a nawet przestępstwo. Po drugie, prima ultimo, szkoła ma przygotowywać dzieci do życia, a nie do klepania formułek. Nauka religii w szkole super, ale niech nie będzie obowiązkowa, niech będzie dobrowolna, czyli nie tak jak chce Hołownia i niech finansuje ją Kościół, a nie nasze kieszenie. Wojciechowska po prostu straszy dzieci i rodziców. Jest to ewidentnie taka polityka zastraszania w stylu nie jesteś z nami, to skończysz źle. Brzmi jak mafia, ale jest to mafia niestety wciąż w demokratycznym kraju, która sama siebie, choć jest mafią, nazywa partią demokratyczną. Co Państwo sądzicie o absurdach Wojciechowskiej? Zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj to poseł Telus. Ten sam, który kiedyś się tańczył z gaśnicą, bo przecież nikt tak nie krzyczy odpowiedzialny polityk jak chucpa na sejmowym korytarzu. Ostatnio pan poseł pożalił się, że jego życie to naprawdę gehenna. Zarabia biedaczek tylko 25 tysięcy złotych, a za to jeszcze musi utrzymać biuro poselskie. I co gorsza, nie ma żadnego kierowcy ani limuzyny, choć uwaga, jak sam twierdzi, burmistrzowie i wojewodzi mają. Jeśli ktoś z Państwa zastanawiał się, czy w PiS istnieje limit pazerności, odpowiedź jest banalnie prosta. Nie.
Proszę porównać. Starosta, czy wójt, czy burmistrz ma kierowcę, ma samochód, ma sekretarki, a my dostajemy 25 tysięcy, żeby nie było, że ja tutaj narzekam, ale chcę po prostu uświadomić. 25 tysięcy na prowadzenie dwóch albo trzech biur i no, dwóch pracowników. Proszę sobie policzyć, zatrudnię dwóch pracowników, dwóch.
I zapłacę im i co mi zostanie? Proszę teraz zobaczyć, jak my, za przeproszeniem, dziadujemy w porównaniu na przykład do burmistrzów, do wójtów, do starostów, którzy mają swoich kierowców, którzy mają...
Zatrudnieniem pracowników, więc...
To nie powinno tak być. I nie mówię tego, żeby tutaj narzekać, ale powinno to być wszystko uregulowane. Tak samo i ta sprawa kilometrówek. Dlaczego nie jest to tak uregulowane, żeby to była sprawa jasna, żebym ja się nie musiał patrzeć na wyborców i myśleć sobie, o, na pewno myślą, że Telus jest w jakiś sposób krętaczem.
Tak, to powinno być uregulowane. Jasna i klarowna, tak.
No nie, ja chcę mieć to w końcu wszystko uregulowane. Czy pani wie mniej więcej, ile ma wójt, burmistrz pensji?
No myślę, że lepiej zarabia niż poseł.
No proszę bardzo, ma około 20 tysięcy, a poseł ma 12.
No.
25 tysięcy złotych to, panie Telus, średnie 4 pensje zwykłych Polek i Polaków. Ludzie zasuwają na budowie, w sklepach, w szpitalach za ułamek tej kwoty, a pan poseł płacze, że nie ma szofera. Może niech pojedzie tramwajem, to spotka wyborców, którzy utrzymują go ze swoich podatków. Taki plan i pomysł na gorąco, a właściwie rada do kolejnego pisowskiego złodzieja. To jest właśnie, drodzy Państwo, esencja pisowskiej mentalności. Oni są elitą, a reszta ma robić na nich. Każdy zwykły człowiek nie wyrabia od pierwszego do pierwszego. Za to poseł Telus zastanawia się, czy przypadkiem nie zasługuje na limuzynę. Pazerność, arogancja i kompletny brak kontaktu z rzeczywistością. Wszystko to podlane taką esencją pazerności i zwykłej, chamskiej, pisowskiej chytrości. No jestem ciekaw Państwa komentarza, bo domniemuję, że ten fragment jednak jest najbardziej niewiarygodny, choć padł na antenie ogólnopolskiej stacji, a więc zachęcam, by Telusowi kilka słów siebie pod naszym filmem w ramach komentarza od siebie napisać. Na koniec perełka radiowa, więc poseł Kaleta został po prostu wyrzucony na pysk ze studia Radia Tok FM. Dlaczego? Bo prowadząca Dominika Wielowieyska miała już dość ordynarnego przerywania i wykrzykiwania kłamstw. Musiała go wręcz zagłuszyć krzykiem, aby program mógł w ogóle jeszcze chwilę potrwać.
Mieliście 8 lat i nic tak naprawdę nie zrobiliście, oprócz tego, że tylko mówiliście o tym projekcie CPK, tak jak powiedziała pani redaktor. Wy tylko wielce mówicie albo robicie nietrafione inwestycje. A my tak naprawdę działamy.
Na przykład jakie?
Ile zamków kazimierzowskich PiS wybudował? Miał odbudowywać.
Chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz.
Jarosław Kaczyński to mówił.
To jest właśnie, ale nie, panie redaktor, to jest ta
Nie, błagam, błagam. Zostawmy
Pani redaktor, pani redaktor,
bezczelność. To jest ta lewacka bezczelność i PSL-owska.
zamki Kazimierza. Nie, ale panie pośle.
Mieliśmy pandemię,
ja powiem jeszcze jedną rzecz,
Lewacka i PSL-owska, widzisz, kolega
wojnę na
Panie
minister.
Ukrainie i my mieliśmy wtedy, ale naprawdę, no
pośle, ja mam kłopoty z głosem, a pan po
Złej
nie,
prostu
baletnicy.
to są właśnie tacy chłopcy w spodenkach, którzy przychodzą i
ale ja
nie respektuje zasady normalnej rozmowy.
mówią o takich rzeczach. Po raz
Bardzo proszę, panie pośle, żeby pan
pierwszy, panie redaktor, i ostatnie zdanie.
Pan się tak nie gotuje, panie starszy.
zamilkł.
No, jeżeli już wchodzimy na taki pana poziom, to możemy tak rozmawiać.
Nie jednocześnie.
Gdyby nie było pandemii, po raz pierwszy byłby zrównoważony budżet, a teraz mamy
No.
Dobrze, panie
Mogę dokończyć, bo...
300 miliardów deficytu, gdzie dziewczynki i chłopcy z PSL-u to robili.
pośle, bardzo pana przepraszam, bardzo proszę, żeby pan teraz zamilkł i pan senator...
Morawiecki odpowiada za bandytów.
Proszę pana, powiem panu tak.
No,
Nie, panie pośle, naprawdę, no, nie można w ten sposób.
Pan jest takie szczeniackie. Dla pana pan Morawiecki.
Czy możemy wyłączyć mikrofon panu posłowi, bo
Zasmarkaty pan jest na coś takiego.
On jest starszy.
naprawdę w ten sposób nie da się rozmawiać.
panie, bardzo dziękuję.
Pan senator kończy wypowiedź.
No, panie pośle, no chciałem dokończyć właśnie.
To nie jest jednostkowy incydent, gdyż Kaleta od lat funkcjonuje jako megafon partyjnej propagandy. Zero merytoryki, maksimum wrzasku. Oczywiście brawo dla pani Wielowiejskiej, że zrobiła to, na co czekało pół Polski i pokazała, że nie trzeba znosić chamstwa w nieskończoność. Chamstwo to wszak metoda polityczna bandytów z PiS. Oni nie dyskutują, oni zagłuszają, krzyczą i obrażają, ale gdy ktoś ich uciszy, krzyczą jeszcze głośniej, że to cenzura. Ale jeśli ktoś nie umie kulturalnie rozmawiać, to może powinien siedzieć nie tylko w domu, bo jak chodzi o pisowców, większość z nich powinna gnić w więzieniu, bo na pewno nie w radio, telewizji czy tym bardziej w Sejmie. Jestem ciekaw Państwa oceny i zachowania Telusa w Państwa oczach. Zachęcam, by swoimi komentarzami podzielić się z nami i naszymi widzami. Na koniec, jak każdego dnia, gorąco proszę, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, po to, by nam pomóc w tym, by docierać do jak największej grupy osób żywo zainteresowanych bandyctwami, a także chamstwem polskiej prawicy, patoprawicy na czele z pisowcami. Zapraszam też Państwa na nasz portal informacyjny po więcej informacji z kraju, polityki i świata, portal checkpress.pl, który działa dzięki Państwa zaangażowaniu i Państwa wsparciu, chociażby poprzez robienie zakupów w naszym sklepie antyprawak.pl, gdzie można nabyć projektowane przez nas koszulki, bluzy, t-shirty, gadżety i książki z antyprawackim przekazem dla niej, dla niego, a więc dla każdego coś dobrego. Zachęcam też Państwa do tego, by w wolnej chwili na naszym Facebooku znaleźć ciekawe teksty dla siebie. Tych nie brakuje, gdyż nasz zespół każdego dnia aktualizuje i portal, i nasze media społecznościowe o kolejne ciekawe informacje, również z polityki, ale nie tylko, bo z Polski i świata, gdzie Państwa serdecznie zapraszam. Adam Bysiek, za dziś dziękuję, zapraszam, by kliknąć łapkę w górę, będę mega wdzięczny, a także przypominam o tym, że pisząc komentarz pod naszym programem, Państwo pomagacie nam w tym, by docierał do jak największej rzeszy odbiorców. Dobrego i spokojnego dnia, zapraszam na jutro, jak zwykle niedziela, więc punktualnie o godzinie 16. Mam nadzieję, że spotykamy się nie tylko w niezmienionym, ale w jeszcze szerszym składzie. Dobrego dnia, raz jeszcze do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.